Siemano, siemano.
Dobrze, ta konferencja nie jesteś szczególnie zadowolony Zbigniew, mam wrażenie.
Dziś testujemy wojanka.
Próbujemy za tysiąc.
Zaraz sam wam pokażę.
Dobrze, Rejent Milczek.
Kto był e, głównym antagonistą Dyndalskiego?
Czekajcie.
Cześnika Dyndalskiego.
Niestety nie Cześnika, ale Anarchista.
O, dobrze.
Rantusiewicza i tysiąc złotych niestety będziemy musieli odliczyć od twojego stanu posiadania, ale nie martw się, nadal prowadzisz.
Nie zaczęty jeszcze.
Antagoniści za osiemset.
Bracia Daltonowie. Mariusz?
Kto był antagonistą Lucky Luke'a?
Ale nie pytajcie.
E, antagoniści za tysiąc.
Ernst Sato Glotterowicz.
Jak widzicie, tutaj jest lekkie wgrubienie.
Zbigniew?
To był e, antagonistą agenta numer Jamesa Bonda.
O. To oto.
Tak jest i Tomasz Moszkowicz.
No to, to jest otwarcie.
E, ta stolica leży nad za sześćset.
I teraz.
Dźwinów. Zbigniew?
Jaka stolica leży, nad, nad jaką rzeką leży Riga?
Fenomenalnie, proszę dalej.
Ta stolica nad za osiemset.
O, zobaczcie.
Wisłoczą.
Tutaj.
Mińsk leży nad tym prawym dopływem Berezyny. Proszę dalej.
W tą stronie.
Ta stolica leży nad za tysiąc.
No, kurde.
Kiszyniów leży nad tym prawym dopływem Dniepru.
Ta stolica leży nad. Za czterysta.
Oj.
Amstel.
Dobra, git.
Mariusz?
Nad jaką rzeką leży Tuchlin?
Nazwa na podstawie graczy. Łukasz?
Nad jaką rzeką leży Amsterdam?
Świetne przejęcie. I Łukasz wybiera.
E, liczby pierwsze za czterysta poproszę.
Tylu zawodników z bramkarzem może przebywać na boisku w drużynie piłki ręcznej. Zbigniew?
Gdzie na, na jakim boisku może przebywać siedmiu zawodników?
Bardzo dobrze.
Mniej popularne warzywa za sześćset.
Wykazuje właściwości antyoksydacyjne. W smaku jest podobny do anyżu lub lukrecji. Zbigniew?
Jakie właściwości ma koper włoski?
Świetnie, albo fenkuł włoski. Obie wersje byśmy uznali. Proszę dalej.
Mniej popularne warzywa za osiemset.
Zaraz wracam.
Jego warzywo przypomina pietruszkę, ale jest od niej słodszy. Nadaje się na zupę czy sałatę.
Kondrat! Kondrat!
To przypomina patelnię.
Fantastycznie, to warzywo, które ułatwia trawienie przy okazji.
Mniej popularne warzywa za czterysta.
Ich kwiatostany kupuje się zwykle świeże i gotuje. Można też kupić ich marynowane serca.
Łukasz?
Dobra, już wróciłem.
Szansa pozostawia
Brat mi otworzył.
Zbigniew?
Dobra.
Czym charakteryzuje się kartof?
Tak jest, też nie ta, ale o kartofa tu chodziło.
Otwieram.
Gramy dalej.
To w takim układzie spróbujmy te mniej popularne warzywa za dwieście.
Dobra.
Ta odmiana kapusty warzywnej ma właściwości przeciwzapalne.
Wąchanie.
Można ją jeść na surowo.
Dobre.
Zbigniew?
Czym jest jarmuż?
A, ja już wypiłem niebieskiego, ale niebieski
Tak jest, jarmuż ograniczone źródeł smaczne. Tam też mam wątpliwości. Proszę dalej.
Dokończmy tę kategorię za tysiąc.
cztery i pół na dziesięć.
Jej wygotowane bulwy mają słodki orzechowy smak.
A to, to może skonkurować.
Można go też piec, zapiekać serem lub jeść na surowo. Mariusz?
Y, jaki smak mają bulwy batata?
Szansa dla pozostałych graczy.
siedem i pół na dziesięć.
Bulwy topinamburu. Proszę dalej.
Ta stolica leży nad
Wełtawą. Mariusz?
Nad którą rzeką leży...
Dobra, nara.
Tak jest, a Wełtawa to najdłuższy Ławy.
Nara.
Proszę dalej.
Pióra jeszcze, o.
Poproszę antagonistów za dwieście.